Rozdział dwudziesty czwarty. Polowanie na węża Sylwestra. Sylwia postanowiła znaleźć węża Sylwestra. Sylwester był w większości żółto-zielony. Miał kilka zielonych kresek z ciemnozielonymi konturami. Cześć, wężu, przywitała węża Sylwia. Ja jestem Sylwester i jestem wężem, powiedział wąż Sylwester. Mam coś dla Piotrusia, pochwaliła się Sylwia. Dla Piotrusia? Sylwester był wyraźnie zaskoczony. A tak. Sylwia wzięła się pod boki. Chcę mu podarować klocki i samochodziki. Może gdy Piotruś będzie znał kształty i kolory, a także cyferki i literki, przestanie być takim głupim jak Zuzia. Sylwio, a co ty kupiłaś? Zawołał Sylwester. Kupiłam mu książkę o dobrym wychowaniu, kupiłam mu tangram, kupiłam mu podręczniki, kupiłam mu ołówek, kupiłam mu kredki, kupiłam mu długopis, kupiłam mu linijkę, kupiłam mu ekierkę, kupiłam mu cyrkiel i... Sylwia wyliczała tak szybko, że aż zabrakło tchu. Oj, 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 jakie wielkie zakupy, pisnął Sylwester. Chwileczkę, Sylwestrze, przecież ty nie masz rąk, nie trzymasz ani książkę o dobrym wychowaniu, ani przyborów szkolnych, nie używasz zestawów matematycznych, wyliczała Sylwia. Sylwester zacisnął piąstki, a potem syczał i wrzasnął. Odczep się, nie będę używał zestawów matematycznych i nie wiem, po co mi tangram, ale to wszystko było szkolne. Profesorka Sylwia wraz z Piotrusiem i Zuzią i wąż Sylwester wsiedli do tego stołu, gdzie Piotruś świętował drugie urodziny. Z karczmy papugi Ary wyszła Ara. Mamy noc, powiedziała Sylwia. Tak, tak, mamy noc, bąknęła Ara. Sylwester to żółto-zielony wąż o zielonych kreskach z ciemnozielonymi konturami, powiedziała Sylwia. A, jaki ładny, jaki długi, jaki odważny wąż, przemówiła z rozczuleniem Ara. Papuga Ara westchnęła i weszła do swojej karczmy. Sylwestrze, czy możesz jeść jakiś deser? Zapytała Sylwestra Sylwia. Nie, nie mogę jeść deseru, odpowiedział Sylwester. Sylwia postawiła deser na stole. Potem wzięła ze stołu seler. Sylwestrze, patrz, to jest seler. Sylwia zerknęła na Sylwestra. On jest smacznym warzywem. Gdzie ty zebrałaś te selery? Zapytał wąż. To miejsce, w którym ja zebrałam selery, to sad, odparła Sylwia. Ale nie mogę jeść żadnego selera, zdziwił się Sylwester. No tak, przecież nie masz zębów i nie jesz ani owoców, ani warzyw, wrzasnęła Sylwia. Ja jestem Sylwester i jestem wężem, a ty jesteś Sylwia i jesteś człowiekiem, kobietą i profesorką, powiedział wąż. Seler to najlepszy składnik sałatki, prawda? Powiedziała Sylwia.
Ja też uważam, ale nie lubię selera, dodał Sylwester. Sylwia wraz z Piotrusiem i Sylwester weszli do karczmy papugi Ary. Patrz, Sylwio! Sylwester zerknął na Sylwię. Tu są podłogi wykonane z szarego bruku. Na podłodze jest czerwony dywan, powiedziała Sylwia. Tu są złote kolumny i obrazy olejne. No co, Sylwio? Spytał Sylwię Sylwester. Idziemy do głównej sali? Tak, pójdziemy, przytaknęła mu Sylwia. Idziemy do baru i zapytamy papugi Ary, czy węże jedzą selery. Sylwia wraz z Piotrusiem weszli do głównej sali. Bar znajdował się w głównej sali. Sylwio i Sylwestrze, zawołała Ara. Co wy robicie, Sylwio i Sylwestrze? Sylwester chce jeść seler, bo jest wężem, odparła Sylwia. Węże nie jedzą żadnych selerów, wrzasnęła Ara wściekła. A teraz precz stąd! Następnie papuga wyciągnęła z półki wino i rzuciła bardzo mocno wino na podłogę, aż wylało się dużo płynu. Sylwia wraz z Piotrusiem i Sylwester uciekli z głównej sali. Och, ależ się zmęczyłam, westchnęła Sylwia. Ja też, dodał wąż, ale wszystkie węże nie lubią selerów. No tak, wtrąciła Sylwia. Seler to nie napój, a warzywo. Sylwio, masz rację, zgodził się wąż. Seler to warzywo. W sercu dżungli hodujemy mnóstwo bananów, ananasów, orzechów, kokosów, kawę, herbatę, cynamon, pieprz, wanilię, goździki i również trzcinę cukrową, powiedziała Sylwia. Co to za cynamon, pieprz, wanilię i goździki? Zapytał Sylwester. To są przyprawy, odparła Sylwia. Sylwia wraz z wężem Sylwestrem opuścili karczmę papugi Ary.